Siemanko widzowie, z tej strony Kruciaty. Jako że wczoraj był odcinek z solo, to dzisiaj sobie zagramy duo z moim kolegą, oczywiście fenkami. E, jak dobijecie pod tym odcinkiem, nie wiem, tak z dwadzieścia pięć łapeczek w górę, od razu pojawi się kolejny odcineczek.
Kurwa, jaki kolor wziąć? Oh, opony jakie.
No i co, w tym odcinku zagramy sobie z dwa ranked duo, albo może trzy, jak szybko pójdzie. Możecie zostawić subika, łapkę w górę, no i zaczynamy już.
Ty hopy, bo mi się trzęsie fotel.
Jak?
No w sensie... Rączka mi się rozpada. Dobra, nieważne.
Dobra, odpalaj duo.
Sorry.
Spoko.
Kurde, podoba mi się te lakierowanie z Turent.
No, ładny jest ten fenek. <laughs> Nie, no mam drzwi otwarte.
Kamil mówił, że brzydkie, no.
Really?
W ogóle ja już te wszystkie prezenty odebrałem, nie wiem jak ty.
Coś się długo odpala. A w sumie, no ja też. W sumie mog- mogliśmy trening, w sensie ja mogłem trening nacisnąć, jak czekaliśmy, ale dobra, mniejsza o to. Normalny ping, widzowie.
A, ty masz tą misję z mam to wciskać.
Nie, to ja już dawno zrobiłem. Oj, co to za kick-off był? Co to był za kick-off?
Mogłem ja to wyjść, ale dobra. Dalej by było. Wiesz, ty masz set, kurde, mnie się skastrował.
A i myślałem, że to zostawi tak szczerze. Dobra.
Wylocz to.
Wiecie co, nie chciałem na flyu, bo może bym to zepsuł trochę, bo mówiłem, jak nagrywam tym programem, to mam ścinki trochę, więc nie chcę ryzykować.
No tak można powiedzieć, niezamierzony za bardzo, bo...
Może dzisiaj coś wejdzie. Może dzisiaj coś wejdzie na klipy, jakiś... Ale kick-off ładny, ale on to obroni.
To ja spróbuję. To rzadko mi wychodzi.
Może jakiś air dribble? Nie no, żartowałem. Żart. Ale może coś ładnego na flyu da się zrobić. Dobra. Co? LOL?
No to już mamy chyba coś.
Aha. No.
To już chyba coś mamy, Adam.
No. Co to? Ale to było... Jaki timing w ogóle? Jezus, PogChamp. W komentarzu napiszcie PogChamp, wam przypnę serduszko, dobra? Możemy się tak umówić. Jezu, zapomniałem po boosta.
O Jezus. Sorry, sfailowałem, bo miałem lecieć, ale...
A, to nie było do ściany. No ja też sfailowałem. Dosyć mocno.
Nie chciałem za bardzo. Le wystawiłem ci trochę, a nie, tam przed tobą.
Dobra, czekaj, ja już lecę, lecę. Dobra, idealnie chyba. Chyba że on to odbije, no nie! Byłem pewny, byłem pewny, że...
Kurde, byłem za, za blisko, ale próbowałem chociaż to wybić.
Po boosta lecę.
No to super.
Hmm.
Co tu się dzieje?
No kurde, on to wybił przede mną.
O nie! Ale zlamiłem, ale dobra, lecę na obronę, lecę na obronę.
No, on to fajnie do nas. Dobra, wykastrowałem go. Wiesz to!
Dobra, imponująca obrona w ogóle. What the fuck.
Bierz nie bierz z tej sety, dobra.
Dobra, weź podaj. Ja go z... tam. Brawo. Ja to sobie mogłem na flyu w jednym momencie tak walnąć. O, tutaj mogłem walnąć, ale ktoś mnie zboostował z tyłu niestety.
Ty, czemu ja?
sześćdziesiąt jeden pingu, widzowie, no jest pokczampik. Napiszę w ogóle w komentarzu, czy mnie dobrze słychać, bo nie wiem. No myślę, że z dwa rankedy zagramy, bo potem ten odcinek będzie trwał dwadzieścia minut znowu, tak jak wczoraj będzie mi się, kurde, wrzucał pół godziny albo godzinę. Więc dlatego sobie dwa rankedziki na spokojnie pykniemy.
Wywal to, wywal to. Dobra, on to wywalił, lamusiarz.
Jak będą dwa rankedy wygrane, to będzie pokczamp, widzowie.
No nie no, widziałeś to, jak, jak ja tego nie dotknąłem?
Będzie pokczamp. No ja nie miałem boosta, ja nie miałem boosta. Nie no, ktoś mnie tutaj dodaje na Facebooku.
Dobra, ja lecę po to.
Nie, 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 nie.
Nie.
No.
Kurde.
Dobra, prawie, prawie.
Sfailowałem, sfailowałem, moja wina.
Nie, to ja sfailowałem, bo nie miałem boosta. Dobra, lecimy kick-off. Pięknie, zawsze wychodzi, prawie zawsze.
Mogłem wziąć po drodze setę, ale dobra, już nieważne.
Dobra, no i tutaj go... No i...
Aha, to fajnie, nikt nie trafił w piłkę ogólnie.
No i ha, no i ha. <laughs> Hop, przed nosem mi wziął piłkę. W sumie to tak zawsze jest.
No nie. Przepraszam, czemu? Jak ja tego nie dotknąłem?
A! Odbił to, no nie!
Wiesz, to twoja.
Dobra, lecimy.
To w ogóle jakim...
A, seta się zrespa- zespiła pod, no pod moimi nogami. <laughs> Pod moimi nogami. Pod moim autem. Ja tutaj czekam na wystawkę.
No ale oni mnie boostują ciągle, te lamusiarze.
Kurde! Nie wiem, czy teraz dobrze słychać grę, tak mi się wydaje, że... Co?
Dobra.
Ale to zepsułem, Jezus Maria.
Wszystko pod kontrolą.
To się chyba wytnie. Widzowie, nie no nie, dobra. Bez, bez wycinek oczywiście. Seria bez wycinek. No idź trochę za daleko.
A on mnie zboostował hopę, że ja na pół... No, no, no.
Musiałem to tyłem.
No.
No, na pewno <laughs> wezmę to.
No.
Ale jakby był taki timing, nie! No to była stuprocentówka, ale dobra. Postaramy się to wygrać.
No widzisz, jak ja tego nie dotknąłem, no przepraszam. No.
Spoko, spoko. Ja mam tylko jed jednego gola, więc dobra, lecisz. Ja lecę po boosta.
No to fajnie. Dobrze, że wybiłeś to. Jezus Maria, zawał.
Dobra, w sumie ja tu zadriftuję, bo nie chcę tutaj failować.
No, czemu oni mnie tak boostują?
Czy w niektórych momentach to trzeba tam. Flyu. Dobra, ja, jak coś to ja już jestem pod bramką.
No, za mocno zaś. Wiesz, taki farcie ze mnie.
Ale dobra, odbiłem, ale niestety...
Ale oni mnie ciągle boostują, o co im chodzi?
No mnie też tak chamsko tak mnie...
No nie boostuj mnie, śmieciu.
Dobra, pięknie.
Jezu, sorry za słownictwo, ale mnie to już wkurza.
Piękniutko. Ja też mi się czasami na odcinku zdarzy przekląć. Potem albo to zapipkuję, albo po prostu zostawiam, bo nie chcę mi się tego robić. Nie no.
Dobra, wybiłem.
Brawo.
Kolejne wybicie. No nie, no wziął to, mogą to na fly.
Kurde, nie kop, nie kopnął tego, nie kopnął tego, co ja zrobiłem.
Uważaj, ja lecę na obronę.
Dobra, mam boosta.
Dobra, masz setę, ja lecę po setę.
Co tam mam? Jezus Maria, co za... Je, nie. <laughs> To będzie chyba nasza dzisiejsza...
Jaki, jaki dzban.
Jezus. Co to było? Nie, to co?
O Jezus Maria, chłop sam se wbił do bramki, ja to chłopie, ca ja wszystko tu zapisuję, chłopie, jakie dzbany.
Ja nie mogę. Jedziesz, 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 jedziesz.
Ty, no już seta znikła, a nie, tu jest.
Dobra, w drugim meczu postaram się bardziej na flyu latać. Szybciej! No gdybym miał boosta!
Sorry, sfailowałem.
Nie, to ja zepsułem. A dobra, myślałem, że to będzie lecieć w bramkę. W sensie do bramki, że to leci.
Oni sobie sami wybijają nawzajem.
Pięknie.
Dobrze, dobrze.
No i tutaj maśniutko!
Trzymam go.
Jezus. Myślałem, że...
Przytrzymałem go, ale jakoś nie wyszło za bardzo.
Kur...
Mm, przepraszam, czy, czy jak ja tego nie wbiłem?
No, nie boostuj mnie! Kurde, jakiś pomarańczowy.
Dobra, już możemy to trzymać po prostu i tyle po grze.
A, szybko! Nie, nie zdążyłem, nie zdążyłem, nie zdążyłem.
Może chcesz... Nie trafiłeś. Warzywka Adasia.
No i jest sa. Pierwszy, pierwszy winek od razu. Pokczampowo. Dobra, zagraj ponownie.
O, jakiś Seat K dwa egzotyczne koła.
Od razu, od razu lecimy nexta. Od razu lecimy nexta. Tak.
To zagraj ponownie, daj.
Zagraj ponownie, od razu nexta lecimy.
O, też mam, mam golda jedynkę, a ty?
Wbiłeś? Ja mam silver, bo ja nie gram. Mam na solo prawie platynkę. A spadłem z platynki dwa, czy tam z trójki platynki, na Rumblu, niestety.
Czekaj, kurde, czekaj, ja chcę zapisać sobie.
Ale co zapisać?
Zapisz powtórkę.
Już się odpalił mecz?
Dobra.
Lol.
No bo ja wcisnąłem zagraj ponownie mi z klikiem.
Dobra, czekaj, wracam do lobby.
Ogólnie mam, widzowie, dropa mi tytanowa biel. Do Feneka, w sensie koła. Takie fajne. Właśnie tu są te koła w pomarańczowych, nie wiem.
Nie, jakiś schemat dostałem.
Aha. To chyba jeszcze raz. Dobra, odpal jeszcze raz, bo się nie wczytał mecz. Oj, nie wiem, jak to będzie trwało z osiemnaście minut, to ja nie wiem.
No nie, trwa dołączenie do gry.
Nie no, nie, oby nie.
Jakieś lodowe koła, koła dostałem, chcesz?
Nie wiem. Lodowe?
Schemat?
Lodowe?
Normalnie, z lodu.
Aha.
Ty, ale hopie, z tych wszystkich prezentów, co mi dropło, to wartość to przekroczyła za tyle, ile bym je sprzedał.
Leć, leć. Dobra, wiecie co? Mamy, mam czterdzieści pięć pingu. Nie jest źle, nie jest źle. Potem możemy zagrać trio rankedy.
A, źle wystawiłem.
Dobra, pięknie tyłem.
Kim?
Piękny kick. Nie wiem, z, z ja, ty i random.
No nie no, zaś za wysoko.
Dobra. Ole, idealnie.
Dobrze me. <laughs> Ale to jakoś nie było piękne, bo wolna była piłka.
W sensie wiem, ale bo jakbym strzelił na wprost, patrz, oglądaj sobie powtórkę. Jakbym strzelił na wprost, bo nie miałem tyle boosta.
No wiem.
Jakbym strzelił na wprost, to by to prawdopodobnie obronił.
No prawdopodobnie.
Mamy flya, ale słabego bardzo, postaram się lepszego. Dobra, będzie kick-off.
Aha, bo ty jesteś jakiś ten.
Eee, tam. Dobra, trochę nie wyszło, ale już.
To ja lecę po setę.
Dobra, lecimy tutaj po setę szybciutko.
Co ja odwalam?
Dobra, to są jakieś...
Mi postać zaczęła mi, raczej auto zaczęło mi w miejscu driftować.
O kurde, dobra. O nie, ja myślałem, że to poleci bardziej. Oni to odbiją. Tak, wiedziałem.
Chciałem to tyłkiem robić. No, <laughs> widzisz, co tu się dzieje.
Dobra, teraz lecimy. Oni też to odbijają niestety. O kurde, trzeba się zawrócić, Adam. Dobra, pięknie. Proszę państwa. Adam Małysz. No i dobra. S. Co to? Co?
Aha, to on to wybił wreszcie.
Aha! Jezu! Przecież to było... Co? Przecież to był taki mocny strzał.
Adam, za tobą, za tobą.
Yeah. Dobra, idealnie. Nie, dobra, jednak za mocno. To jest żart? Chyba żart.
No, to jest żart. <laughs>
Szybko, szybko po boosta!
Ja ich boostuję, ja ich boostuję, pilnuję ich.
O nie, Jezus, co ja zrobiłem? On to na flyu weźmie. Myślałem.
Nie no, chciałem nad dwoma tak przerzucić tą piłkę, ale mi nie wyszło.
Dobra, obronka.
Czemu to się... Kurde, jak ja nie mam boosta, to zawsze musi się tak dziwnie odbić.
Zostawiłem pięknie. A, za późno to wziąłeś.
Ale chyba się uda.
Ja pierdzielę, co to się stało?
Co, widziałem takie trochę, ale tak trochę ma...
Stało?
Czekaj.
Jezu, jak to zbociłem, jak to zbociłem, jak to zbociłem. Jezus Maria.
A ja miałem też tak dużo razy.
Ale przynajmniej gol jest.
Czekaj, bo ja teraz nie wiem, na którą my strzelamy. A, na pomarańczową, Jezus. Jesteś!
No jestem.
A, dobra, Jezus.
Ja ci już wys- miałem wystawić, ale dobra.
Dobra, wystawiłem, wystawiłem.
Za szybko dla mnie.
Kurde, no, prawie. Niestety, niestety.
No jakoś tam wybiłem na farcie. Ale oni ciągle boostują wszyscy przeciwnicy. Aha! Co, jak to nie weszło?
<laughs> Co to było?
Ty jeszcze mi to chłopie zboostowałeś.
No wiem.
Czemu ta piłka się zatrzymuje ogólnie?
Nie wiem. Ale my nie mamy jakiegoś super dużego pingu.
No. Ja mam już, ty masz mniejszy ode mnie.
Wręcz przeciwnie bym powiedział nawet. Dobra, zostawiam to, bo i tak wpadnie dobrze. No i pięknie.
No, boostuję ten śmiech.
Dobra. trzy zero, mamy jeszcze dwie minuty.
O Jezu.
Dobra, no to jakąś akcję na flyu się uda jeszcze, co widzowie? Jak myślicie?
Nie.
Może się uda, może nie, nie wiem, dwa gole mam.
A może nie?
Dobra, wiesz co, ty jesteś dobry, to ja lecę. <laughs> Dobra, nie będę tutaj czarował. Nie, ale to zepsułem, ale to zepsułem, nie, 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 nie.
No Jezus Maria! Ja to zepsułem! Patrz na... Nie, ja w to nie gram, patrz, siema, siema.
Zobaczcie sobie powtórkę. Ja myślałem, że ja mogłem podskoczyć. On to nade mną wziął. Nie, dobra, ja to chyba wytnę.
Ale patrz, jaki ja nie farta mam, no widzisz to!
Ja to chyba, nie no, nie, nie mogę wyciąć, bo się umówiliśmy na początku, że nie ma wycinek, Jezu, ale będę wyzywany w komentarzach. Wiecie. Ja lecę po boosta.
<laughs> Ogólnie to ze dwójkę polecieliśmy po busta.
Nie, co jest? No właśnie.
<laughs> On to prawie samo wyjaśnił. Ja pier... Sorry, że się drze.
Nie zdążę, kurde, nie zdążyłem, ale wystawiłem. Nie zdążyłem, nie zdążyłem. Coś to lecę po boosta. Się odbije.
No, bez busta sobie chłopie piłkę wybije.
Pięknie. Co to było? Ja w ogóle nie czuję, że ja boosta używam. Lol. No nie! Odbił to! Jaki farciarz. Nie no, żartuję.
Ale ukradł mi setę.
Nie. To jest...
To nie może być. Jezus, oni się zablokowali. Nie, nie wierzę w to.
Ma setem, to dobrze. Ale oni mnie ciągle blokują. No ja ich boostuję dlatego teraz.
Dobra, po suficie tutaj.
<clears throat> No nie no, mi setę przynoszą ciągle zabierają. Ja już mnie to wkurza.
O, szesnaście boosta, dobra, trzeba oszczędzać. Albo zbierać dwunastki po prostu. Really? Jest! Chociaż jest, dobra.
Ja, dobra, ładnie weszło.
Chociaż jeden taki, no, można powiedzieć, średni.
Mamy rzeczy, Adam, ma, mamy Adam rzeczy na klipy jakieś takie różne, to...
No, mamy, mamy, bo powtórki było pełno. My zrobiliśmy taką akcję z Adam Makubek, że to po prostu... I to chyba w pierwszy dzień grania taką akcję zrobiliśmy. Ale to było, no nie powiem, trochę fartownie, ale, ale zrobiliśmy, nie?
Wybiłem. Czekaj, to było na flyu, kto to wbił? A Jezu, pamiętasz, chłopie, jak ja pięknie kiedyś na flyu tak wybiłem z bramki, to...
Oj, za mocno. No pamiętam. Ja, a to są powtórki się zapisują, nie? Chyba. Ole!
No nie no!
Dobra, wybiłem ci. Znaczy, tak. A, on to odbije, jasne. Przecież zapomniałem.
Sorry, mi, po, mi auto jeździ po ścianach.
Pięknie, pięknie.
Dobra, jest. Chociaż słaby ten fly był, ale coś jest.
Ale jest! Nie no, jak słabo. Ja już też tam leciałem na flyu. Ja, dobry ten fly był, co ty gadasz? Przecież na bok, na boki się ten i trafiłeś to. Lol, dobry, dobry, dobry.
W sensie, ja tak najczęściej strzelam gole. Tak pięknie. A, no to fajnie ta piłka.
Dobra, piękny kick-off, ale niestety czasu zabraknie.
<clears throat> Dobra, łatwo, łatwo, łatwo.
Dobra, łatwo, dwie wygranki. Trochę tam flyów było. Tytuł M V P. No i co? Jeśli byście chcieli... O kurde!
Chłopie, ile expa?
U! Dostałem egzotyczny schemat na auto!
sześć tysięcy pięćset czterdzieści P D.
Dostałem egzotyczny schemat na auto, widzowie. Ole pukczampowe auto.
Ej, otwieram rzut.
Za tysiąc.
Otwieram rzut słaby. No dobra, powiem.
Ale pokczampowe. Dobra. Więc to by było na tyle. Do następnego.